O kurca fix. Cieszę się, Tomku, że widzę. Bardzo ciekawa maszyna. Jest na czasie.
Witam Cię, Pawle.
Cześć, cześć Tomku.
Witam, witam.
Witamy wszystkich serdecznie. Proszę się nie gniewać, jak czasami zapominam się powitać, ale to nie jest specjalnie. Ale bardzo serdecznie wszystkich witam. Tomeczku, ostatnio dużo się mówi o wapnie. To jest taki temat, nie wiem, przewodni zawsze w okresie żniw. Rolnictwo odkryła, że istnieje coś takiego jak wapnowanie i poznaje zalety. Był fenomenalny artykuł w jednej z fachowych czasopism rolniczych. Fajny był też na YouTubie kanał Hektar Wiedzy, gdzie też było bardzo fajnie i ciekawie powiedziane o wapnowaniu, o wielkich ich zaletach. To wszystko ładnie, wszystko pięknie, ale to czymś trzeba rozsiać. I właśnie Cię widzę przy no, chyba maszynie takiej top the top, jeżeli chodzi o szereg rozwiązań, które ona ma. Co to jest w sensie, że w ogóle co to jest sulky, bo z tego co wiem, zajmuje się grubo ponad dwadzieścia lat sulky.
Tak, maszynami sulky, rozsiewaczami nawozów zawieszanymi, również takimi maszynami, jak tutaj za, za moimi plecami stoi, czyli maszyną przyczepianą do ciągnika.
Dokładnie. Tak jest. I też wiem, poza kadrem, jak gdyby, przepraszam najmocniej, że też się zajmujesz monosemem i też, też to jest dobre.
Tak, siewnikami punktowymi do kukurydzy, buraków, do warzyw.
Dokładnie tak, nie? Powiedzmy, zresztą twoje zdolności, dokładnie tak właśnie, dokładnie zapraszamy.
Zapraszam do obejrzenia innych filmów.
Wapno mamy i są różne rodzaje. Pyliste, ten mielony kamień wapienny, są te osady pocukrownicze, które są wyjątkowo rewelacyjne.
Tak jest, tak jest.
Bardzo wiele osób podkreśla, że mają wyjątkowo fajne walory właśnie dla gleby i są przyswajalne i tego. Jest też wapno kredowe, jest, jest tych mnóstwo różnych rozwiązań i zawsze powstaje pytanie, ok, kupiłem sobie wapno i co z tym robię?
Właśnie, no, biorąc pod uwagę to, że czterdzieści, czterdzieści do pięćdziesięciu procent gleb w Polsce no, nadaje się do wapnowania lub wręcz powinno być wapnowanie, to klienci sobie zadają pytanie, jak to zrobić?
No wręcz jest konieczność, tak. Swego, dokładnie, z tego co wiem, był program wspierający wapnowanie z dopłatą, powiedzmy, Ministerstwa Rolnictwa, jeżeli dobrze pamiętam, nawet całkiem nie, niezłe pieniądze.
Czym to zrobić?
Zawsze z tych programów korzystajcie, no bo to jest dodatkowy pieniądz, który powoduje, że to się staje jeszcze bardziej sensowne.
Tak. Jeżeli chodzi o taką warstwę, powiedzmy, związaną z maszyną, yy, maszyna, która tutaj za mną stoi, ona jest przygotowana praktycznie do rozsiewu każdego rodzaju wapna.
Tak.
Czy to będzie wapno w postaci granulowanej, czy to będzie wapno w postaci sypkiej, czy też to będzie wapno pyliste. Mamy na to rozwiązania, które oczywiście tutaj możemy pokazać.
To, co też jest ciekawe, co mnie bardzo interesuje, pokazałeś mi na tych filmach z pracy tych rozsiewaczy, mhm. że jest coś takiego jeszcze jak pelet.
Tak.
Nie? To jest też dość ciekawy pomysł na, powiedzmy, dostarczanie mhm. związków organicznych do gleby, bardzo popularne na zachodzie. I jest jeszcze jedna kolejna rzecz, która mnie zawsze frapowała, no bo rozsiewacz do wapna, no to dla samego wapna tylko na okresie takim, powiedzmy, na ściernisko wy, wyrzucanie, no to trochę jest trochę nie, ta, nie bardzo, no to nie są tanie maszyny, oczywiście każdy patrzy, ile wydaje. Firmy usługowe oczywiście docenią tą maszynę, ale z tego co wiem, Tomku, ta maszyna też służy do rozsiewania nawozów mineralnych.
Tak jest. To jest maszyna, którą możemy, o której możemy powiedzieć, że jest uniwersalna. Po-, rozpoczęliśmy od tematu wapna, ale oczywiście maszyna nadaje się do rozsiewu granulatów, do rozsiewu nawozów mineralnych, sztucznych.
Rozumiem.
Nadaje się również do tak zwanych peletów, czyli takich jakby koreczków. Nadaje się również, jeżeli zastosuje się takie tarcze, które mamy obok, do rozsiewu materiałów luzem. To może być nawet takie wapno, takie chlapiące na wszystkie strony.
Rozumiem.
To może być nawet, y, pomiot kurzy. To mogą być różne materiały organiczne, które chcemy sobie rozłożyć na polu, bo one mają coś ważnego dla gleby w sobie, coś odżywczego.
Podejdźmy, podejdźmy do maszyny. Kilka rzeczy mnie takich na, na pierwszy rzut oka zainteresowało, bo y, tu mamy jakieś tarcze. Oczywiście rozsiewa, ten rozsiewacz zaczepiany jest wy, wyposażony w belkę do wapna pylistego, o którą za sekundkę ją ładnie omówimy, żeby nie było tego.
Tak jest. Obie maszyny, które tutaj zobaczymy, tak, te obie maszyny, one mają bardzo podobne wyposażenie, tylko że tutaj dla potrzeb naszych filmów, y, zmontowaliśmy je w różnych wersjach.
Ale tu mamy takie... Rozumiem. Te tarcze, które są tutaj przymocowane, to do czego są?
To są właśnie te tarcze, które można użyć na przykład do wapna w postaci sypkiej, do jakichś nawozów organicznych, do
Do na przykład tych osadów pocukrownianych, tych, tego wapny też, nie?
na przykład, na przykład, które bardzo trudno się ro-, rozprowadza na polu. Tutaj mając takie tarcze z pięcioma łopatkami o bardzo solidnej budowie, możemy to zrobić w miarę równomiernie. Te szerokości robocze tutaj oczywiście one nie są jakieś potężne. One są od powiedzmy sześciu do dwunastu metrów w zależności od fizycznych, y, właściwości tego, tego, co rozsiewamy.
Tak. Rozumiem. Od materiału, dokładnie, od materiału.
Pelet oczywiście będzie szerzej rozsiewany, chyba że będzie super lekki, no to wtedy już wężej.
Rozumiem.
Natomiast pelet też będzie można za pomocą zestawu do granulatów rozsiać, który sobie obejrzymy potem.
Ale też ciekawostka, bo ten pelet może się wydawać dla Was jakimś takim dziwnym tematem, ale już w tym roku mieliśmy okazję, gdzie jeden z użytkowników akurat w siewniku punktowym miał pelet, który sam wytwarzał jako nawóz organiczny do siewu i byliśmy testowali, żeśmy mhm.
Tak, w siewniku punktowym.
zrobili adaptację do tego peletu, żeby jako podsiewacz nawozów pelet nanosił.
Tak jest.
Czy to nie jest
I wtedy, tak, wtedy nastąpiło tak zwane lokalizowane dozowanie peletu doglebowo. Nie?
doglebowo w przypadku
Ale oczywiście może być też na glebę dozowanie. Nie?
na glebę, no przykład zboża, nie zboża tego.
Tak jest. I tam jeszcze taka, taka może jest, y, ważna rzecz, że cokolwiek na polu będziemy rozsiewać, rozrzucać, rozdzielać, to zawsze ważne jest to, jaką wilgoć mamy do dyspozycji na polu.
No, tak, Tak.
No fajnie, jeżeli deszcz pada, nam się rozpuszcza wszystko ładnie, jak jest susza, no troszeczkę inaczej to wygląda. Wtedy tą, powiedzmy, technikę rozsiewu, czy to wapna, czy nawozu granulowanego, trzeba właśnie podebrać pod to.
Zgadza się, bo to też trzeba pamiętać w przypadku, yy, szczególnie jak tutaj będziemy mówili o tej belce do, do wapna pylistego, że wapno pyliste ma bardzo szczególną cechę, że ono musi być jak najszybciej przemieszane z glebą, żeby tak naprawdę przyniosło skutek.
Mhm. Tak jest.
To w różnych materiałach dostępnych na YouTubie czy w fachowych czasopismach jest to bardzo szczegółowo opisane. Ale to jest maszyna duża, bo stoimy przy bardzo dużej maszynie. Jaka tu jest pojemność?
Tutaj mamy trzynaście tysięcy litrów, czyli no w kilogramach, no w zależności od tego, ile waży jeden litr.
No to może być dosłownie od dziesięciu do trzynastu ton tak naprawdę, no bo masa usypowa jest tego.
Tak jest. Tak jest.
Ale jest też taki drobiazg, przepraszam, mhm. że zwracam, bo czasami są takie rzeczy. Tu jest taki zbiorniczek i teraz, z racji, że to jest duża maszyna, ona mhm. musi mieć pozycję spoczynkową.
Tak.
I jak dobrze rozumiem i tak jak sobie interpretuję, to jest stopa podporowa i ona tutaj ładnie się wysuwa.
To jest stopa podporowa, tak. Tak jest. Tutaj sobie taką pompką za pomocą rączki pompujemy, stopa się wysunie.
O, i to jest, niech Państwo zwrócą uwagę, ciekawe, to jest ciekawe, że Francuzi bardzo fajnie dbają o takie drobne szczegóły, że jest na każdy element wyposażenia jest stosowne miejsce.
Tak jest. Tak jest.
I to jest taka dosyć cecha szczególna.
Żeby nie zgubić tego na polu.
Żeby nie zgubić tego na polu, to jest raz, żeby to było pod ręką i mogło jak gdyby funkcjonować i wiadomo, do czego to służy.
Stopa podporowa, jak wiadomo, no przede wszystkim do dopasowania wysokości zaczepu, żeby mniej kombinować z ciągnikiem, żeby tylko sobie podjechać, zaczepić i jedziemy w pole.
Dokładnie jest to nie... Żeby operator miał wygodę. Yy, przejdziemy do tyłu maszyny, bo tam pokażemy Państwu, jak to wygląda z tyłu, co to jest ta tabelka, z czego ona się składa i jakie ona elementy użytkowe ma, które służą tej maszynie. Jesteśmy z tyłu maszyny i tu jest całe serce tego urządzenia. Pierwsza taka ciekawostka, przepraszam Tomek, tu jest taka, dwie rury z tyłu są. Do czego to jest?
Te rury służą do pneumatycznego załadunku wapna w postaci pylistej. Czyli podłączamy tutaj na przykład rurę od cysterny, w cysternie włączamy pompę i to nam ładnie pompuje oczywiście do zbiornika.
Rurę od cysterny? Tak.
Plandekę wtedy mamy zamkniętą na zbiorniku, żeby tam nie uciekały nam kłęby yy, szkodliwych pyłów i tak dalej.
Rozumiem. Dokładnie. Pyłu, nie pyłu i tak. Okej.
Ładujemy, załadujemy maszynę. Co się dzieje dalej z tym wapnem? Tu jest taka fajna konstrukcja, że tył maszyny jest trzy procent, o spadku o trzy procent wyższym niż tył maszyny.
Aha.
Wapno, powiedzmy, no też się lubi ubić i tak dalej. Niektórzy stosują sita, sito tutaj jest w standardzie, niektórzy nie stosują sit, jest do wyboru.
Jeśli to rozumiem, że jest na górze. Nie na dole, tylko na górze.
Sito jest na dole, żeby uchronić, powiedzmy, warstwę dolną maszyny i taśmę, która prowadzi materiał, żeby nie była przeciążona z jednej strony, a z drugiej strony, żeby jakieś obce niepożądane przedmioty tam się nie znalazły.
Aha. Żeby nie była przeciążona.
I teraz spójrzmy może tutaj na to koło maszyny.
Tak, rozumiem.
To koło przenosi napęd. To mniej więcej można, tak, można to troszeczkę porównać do siewnika zbożowego, gdzie też napęd jest przenoszony z kół, z koła.
Czyli tym wałkiem tutaj, chyba nawet Walterscheida, z koła.
To zasada jest, powiedzmy, wykorzystana tutaj taka sama.
W rozrzutnikach obornika też jest tak, jeżeli sobie kojarzę, że to jest takie rozwiązanie.
O, o. I wtedy koło przenosi napęd, tam jest taki wieniec zębaty, napęd załączany jest hydraulicznie z kabiny ciągnika, zazębiają się koła zębate i napęd jest przenoszony za pomocą tego wałka poprzez przekładnię tutaj na bęben, na którym jest, tak jest, i na nim jest naciągnięta taśma.
Rozumiem. Bęben wygarniający ten przenośnik taśmowy, który jest tutaj. Jeszcze jedno pytanie. To jest, rozumiem, siłownik do składania, bo belka się składa.
Tak jest, to, tak jest.
Jakie belki mamy dostępne?
Przy tym modelu X T sto sześćdziesiąt mamy belkę możliwą dwanaście metrów lub nawet czternaście metrów. Być może też pojawi się belka piętnastometrowa, no kwestia czasu.
Rozumiem.
Natomiast przy mniejszym modelu maksymalną szerokością jest dziewięć metrów.
Pytanie, to po co to jest?
Osłony tutaj, ta plandeka, służy do tego, że jak jest wiatr na polu, jak mamy wapno pyliste, żeby nam nie roznosiło tego po całym polu, albo gdzieś wnosiło w powietrze, to jest
Tak. Tak. Czyli taki, no można powiedzieć taki lokalizator tego wapna, coś, co chroni.
chroni, chroni, chroni przed tym, żeby wiatr nam nie roznosił, żeby to wapno, ono tutaj, które dobrze działa, pod warunkiem, że jest bardzo precyzyjnie rozmieszczone na polu, na pełną szerokość.
Tak.
Yy, mamy takie zawory, które, które będzie widać też na filmie. Są to takie otwory w tej belce i wielkość oczywiście możemy regulować i one sprawiają, że wapno jest wręcz tak prawie, że strumieniowo dawkowane na pole.
Tak. Rozumiem.
Bardzo precyzyjna ta dawka jest.
Zgadza się, bo to jest dosyć ważne, żeby jednak to, bo nawóz jest zawsze kosztuje i tego.
Mhm.
Ja, tu też jest jedna rzecz, na którą zwróciłem uwagę, że ten element, bo żeśmy mówili Państwu, że to jest do wapna pylistego, że mamy tarczę do wapna pozostałej grupy wapna, nawet peletu.
Pylistego. Mhm.
Ale mówiliśmy też, Tomku, o nawozach mineralnych. Pokażemy to zaraz na innym adapterze.
Tak.
Tu jest, de facto to jest taki jak gdyby wózek, który jest wkładany, zabezpieczany w pozycji i on jest jak gdyby podsuwany pod tą taśmę wysypową.
Tak jest. Mhm. Zgadza się. Chodzi o to, żeby użytkownik nie myślał, że ta maszyna na stałe, na zawsze jest zmontowana z belką. Nie. To jest element, który można jak moduł zdemontować z maszyny, ustawić sobie gdzieś tam w hali garażowej i jeżeli przychodzi termin rozsiewu nawozów granulowanych i takiej, w takiej formie chce, w takiej formie chcemy rozsiewać nawozy, to wtedy taki zestaw, który mamy zamontowany na innej maszynie obok, możemy wykorzystać do pracy.
Tak. Podejdźmy, zobaczymy. Tak jest.
Jesteśmy z tyłu kolejnej maszyny i teraz kilka właśnie uwag. Widać, że zupełnie są inne tarcze. Tarcze już są od rozsiewaczy, te, które są w rozsiewaczach zawieszanych. Mamy tutaj, moim zdaniem, jeden z najbardziej fenomenalnych rozwiązań, regulację miejsce padania nawozu na tarczę, dzięki czemu mamy regulację czego?
Szerokości roboczej.
Szerokości roboczej właśnie.
Nie dotykamy tutaj żadnych łopatek, nie brudzimy sobie rąk, nie brudzimy rąk.
Mamy to, nic nie ruszamy, nie brudzimy sobie rąk. Mamy ten do zasysania tego wapna pylistego, tak. Czyli maszyna jest przygotowana w standardzie.
Tak jest. W mniejszym modelu mamy co prawda jedną rurę, ale ona w zupełności wystarczy.
Drobiazg, ja tylko pokazuję, jak producent francuski dba o szczegóły. Tomku, ja mam jedno pytanie. E, Tu też jest ten napęd od koła, bo to jest ważne, to, to jest ta przekładnia.
Tak jest. Działanie maszyny, można powiedzieć, że jest identyczne jak na tym modelu, który widzieliśmy poprzednio. Natomiast tutaj, tak jak już wspomniałeś, mamy zamontowany zestaw talerzowy, tarczowy do rozsiewu nawozów granulowanych.
Granulowanych.
Zasada ustawienia jest tego taka sama jak na rozsiewaczu zawieszanym sulki.
Tak jest.
Czyli nie dotykamy łopatek, nie brudzimy sobie rąk, ustawiamy za pomocą tutaj dźwigni, według tabel albo aplikacji FertiTest.
Szerokość według e, fantastycznej, według tego mamy, mamy fantastyczną aplikację FertiTest, która pozwala naprawdę mhm. każdy nawóz, bo i tam są i polskie nawozy, bo mhm. już to było stale uzupełniane, można sobie na polu z telefonu, smartfona, cyk i już jest ustawione.
Tak. Natomiast nie wspomnieliśmy o tym wcześniej, te maszyny tutaj też mają na wyposażeniu komputer. Jest to komputer o nazwie Vision D P B, który sprawia, że otwór wysypowy, tutaj ukryty za tą plandeką teraz, ma dwa siłowniki elektryczne.
Tak. Tak.
I na tych siłownikach tak naprawdę ustawiamy szczelinę wysypową, czyli ilość.
Czyli ilość.
Natomiast szerokość, tak jak tutaj wspomnieliśmy, mamy na zasadzie dźwigni. Mamy też rozsiew graniczny, no bo maszyna też musi spełniać pewne standardy dotyczące ochrony środowiska chociażby.
Tak. Rozumiem.
I tutaj mamy siłownik elektryczny, który oczywiście uruchamiamy z kabiny ciągnika, z poziomu komputera i on nam prowadzi granulat na krótszą łopatkę.
Aha. Tak jest. Czyli ten, to jest ten system Triboard, który tak. zmienia końcówkę tutaj tego, tego prowadzenia nawozu na tarczę, to tak.
Tak, zmienia miejsce. Tak jest.
Zmienia jej położenie i automatycznie robi siew graniczny.
Mhm. I wtedy granulat nam leci na tą tutaj zagiętą łopatkę, nie wpadając na dłuższą, czyli ma mniej czasu na rozpędzenie. Tor lotu będzie bliższy, zawsze proporcjonalny do szerokości roboczej.
Niesamowicie proste rozwiązanie. Ale Tomek, na jedną rzecz zwróciłem, bo niech pa- Państwo tego nie widzą tak wprost, ale pokażę, bo co jest istotne, wapno ma jedną wadę przy takich pojemnościach, ale w ogóle, czy to będzie nawóz, czy będzie wapno, on może, gdyby to było sztywne, ubijać się.
Tak, lubi się ubić, zbić się, ubić.
I wtedy są problemy, przerwy w dostawie tego.
Jakaś wilgoć w powietrzu, już nam się w zbiorniku wapno może zrobić takie trochę jakby płynne. Co prawda niektóre wapna pyliste też mają taką tendencję.
Tak.
Mówi się, że suche wapno płynne się mówi nawet, nie?
Tak jest.
Ono ma taką konsystencję płynną, a jak napra- naprawdę weźmie wilgoć z powietrza, no to wtedy jest niedobrze.
Bardzo niedobrze.
Dlatego jest zastosowane zaczep dyszel amortyzowany.
Zaczep amortyzowany.
I tam widać właśnie pod maszyną, bo dopiero teraz jak gdyby to bardziej łatwiej widać, jest jak gdyby układ resorowy, który amortyzuje i powoduje, że te drgania z powodu jazdy, bo po polu to jednak ta maszyna może są dużo mniejsze z ograniczenia.
Są dużo mniejsze. Poza tym wszystkie wstrząsy, które maszyna otrzymuje na polu, na drodze polnej, czy w transporcie po drodze publicznej, są mniejsze na maszynę.
Rozumiem.
Przez to ona jest bardziej trwała.
Dokładnie tak. Bardzo Ci dziękuję, Tomku, za no, szczegółowe informacje. Oczywiście byśmy mogli tak rozmawiać godzinami na ten temat.
Wiadomo, czas ograniczony, ale jeżeli ktoś ma jakieś pytania, niech zada w komentarzach.
Jak najbardziej.
Postaramy się na nie wszystkie odpowiedzieć.
Dokładnie. I to jest też istotne. Wszystkie te materiały są też dostępne, bardzo dobrze opisane przez Tomka na stronie w w w kropka korbanek kropka p l, zakładka sulki. Tam są rozsiewacze zawieszane, rozsiewacze zaczepiane. Też jest dobrym producentem zestawów uprawowo-siewnych pneumatycznych.
Mamy również maszyny, te tutaj nawet prezentowane, w ofercie specjalnej, ze specjalnymi cenami, w kategorii nowe i używane ceny.
Tak jest. I tam są w specjalnych cenach oby te dwie maszyny. Oczywiście możemy pewne rzeczy zmienić, może być bez belki, może być z belką, to już my dostosujemy się do Państwa. Dziękujemy za uwagę. Zapraszam kolejny raz do, do tej subskrypcji, bo ona pozwoli Wam śledzić na bieżąco nasze informacje. Nie zapominajcie o lajkach, bo to się zawsze przydaje, to jest bardzo miłe. My bardzo za to dziękujemy, że jeżeli ktoś nas faktycznie polubi. Jak są jakieś uwagi, jak najbardziej te merytoryczne, prosimy o te uwagi, bo one pozwolą nam się w pewnym stopniu rozwinąć, ale może też dzięki tym uwagom możemy udzielić Wam jakiejś odpowiedzi bardziej szczegółowej. Zapraszamy do telefonowania do firmy, bo tu mamy specjalistów, widzimy Tomka, był Marcin i jeszcze z kilku innych, był ostatnio też był widziany pan Janek, który bardzo szczegółowo mówił o kombajnach. Chcemy Państwu przekazać wszystkie te informacje. Dziękujemy, prosimy o subskrypcję, prosimy o lajki. Jeszcze raz dziękujemy za uwagę. Zapraszam do, do następnego materiału.
Dziękuję.
Cześć Tomek.
Dziękuję.